I gotowy do startu już Jakub Zawistowski, 29-letni mieszkaniec Warszawy, fizjoterapeuta o pseudonimie Gładki, tudzież czasami polski Ryan Gosling. Biegu przez przeszkody.
Pokonałem eliminację bez pływania w wodzie. Półfinał też przeszedłem gładko, więc mam nadzieję, że to będzie recepta też na finał.
Przed nim czwarta przeszkoda, 30 sekund zajęło mu dotarcie do tego momentu. Jest dobrze, to jest naprawdę bardzo dobry czas, który pozwala nam gdzieś łudzić się, że dojdzie do końca tego toru.
I ponownie zawodnik obiera style przejścia ze zaczepieniem nogami, też bokiem tej siatki. Dobry czas ma na razie Jakub Zawistowski. Miejmy nadzieję, że nie straci go na wiszących oknach.
Tutaj, myślę, chciał właśnie zaoszczędzić nieco czasu, żeby przede wszystkim nie popełnić błędu na tych parapetach przy oknach, ale on już chwycił drugie. Teraz ten najtrudniejszy moment, bo trzecie okno zawieszone jest nieco wyżej. Złapał jedną ręką, trzyma. Teraz czwarte okno i może być za chwilę bezpieczny. Będzie pod krzywą ścianą. 4 metry. Taką ma ta ściana wysokość. Rozpędzić się, wskoczyć i później już pozostaną trzy przeszkody. 25 sekund i 2 minuty. Tyle ma jeszcze w zapasie.
A to jest najlepszy czas z dotychczasowych uczestników, także dawaj, Kuba!
Jest! Jest na górze! Kapitalnie, Kuba! Bijemy brawa, nie dekoncentrujemy, bo teraz spacer hydraulika.
Nie, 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 absolutnie. Czas zatem na spacer hydraulika. Potrzebny dobry chwyt rękoma. W zasadzie jedną ręką, bo drugą trzeba chwytać następną hydrauliczną rurę. No i też ta praca obuwiem, którą warto tutaj zauważyć, którą stosują zawodnicy, aby wzmocnić te trzymanie na rurze. Już jest w połowie. Szybciej, szybciej, aby może tam, gdzie trzeba będzie za chwilkę złapać trochę więcej oddechu. Czyli przed skokiem pająka i kominem odpoczywać.
Jest dobrze, jest dobrze, jeśli chodzi o czas.
Minuta 40 sekund.
Jest wyższy o 6 cm od Iwana Kohuta, który już sobie z tą przeszkodą numer 7 poradził. Jest! Idzie dalej. Teraz skok pająka, czyli musi wskoczyć w ten tunel, zaprzeć się rękami, nogami, zrobić kilka susów. No i wtedy już zostanie tylko przeprawa przez komin. Tylko łatwo nam tutaj powiedzieć z naszej perspektywy. Minuta i 13 sekund do zakończenia, ale on ciągle stoi, ciągle czeka, nie rozpoczyna startu i walki z ósmą przeszkodą. Teraz!
Teraz wskoczył i szybciutko trzeba przebyć te szyby. 58 sekund, 57, 55. To jest dobry czas, bo naprawdę zdecydowanie lepszy czas nawet jak Iwan Kohut. On zaczynał swój rejs mając 25 sekund do góry, a tutaj aż 45 sekund, także
Do góry!
40 sekund do zakończenia jego próby. Swobodnie przeciera teraz jeszcze podeszwy butów. Zaraz się zaprze. 30 sekund. Tylko 30 sekund i 8 metrów do pokonania, ale zobaczmy, jak on połyka kolejne metry.
20 sekund, już tylko 20 sekund, 19, 18, a Jakub Zawistowski melduje się na górze i to jest ten moment!
13 sekund przed zakończeniem regulaminowego czasu mamy kolejnego uczestnika, który rozprawił się z pierwszym torem wielkiego finału. Petarda! Niesamowita historia. Kuba Zawistowski jest w połowie drogi do upragnionej góry Midoriyama. Mamy nadzieję, że dzisiaj będzie ten dzień, że któryś z naszych zawodników, finalistów przed tą górą się zmierzy i przed tą górą stanie.
Przed tą górą, aby stanąć, to jeszcze trzeba zaliczyć tor numer 2, równie ekstremalnie trudny i pamiętajmy, że ten czas też będzie gonił, także spokojnie. To oczywiście wszystko w tym odcinku finałowym, także proszę zostać z nami, czekać na kolejne emocje, kolejny tor i miejmy nadzieję atak na legendarną górę Midoriyama.
Olu, przenosimy się do ciebie.
Ryan Gosling to marzyć może o takim dublerze i kaskaderze jak ty. Na samym szczycie komina wysłałeś komuś buziaka. Komu?
No, bratu Kapciowi.
Bratu Kapciowi?
No, może żonie.
Może żonie. To mogę ci przekazać, nie wiem, czy widziałeś, wysłała ci wielkie serduszko przez cały czas, jak szedłeś.
Pozdrawiam, kot.
Oczy jej się szkliły. Powiedz, komu chcesz zadedykować ten sukces, bo to już jest sukces. Przeszedłeś pierwszy tor finałowy.
Dedykuję to, tak jak wszystkie występy dedykowałem żonie, to może teraz dla odmiany, dla mojego przyjaciela Dara.
Daro, pozdrawiamy cię serdecznie, tobie gratuluję, już cię nie męczę, biegnij odpocząć i do zobaczenia na drugim torze. Wielkie, wielkie brawa!